Do młodzieży. To <laughs> Do młodzieży. No, uh, By dźwignąć biedny kraj, to lift a poor country, <coughs> uh, potrzebam młodzieży o brącym sercu. You need young people to a hot heart, która jest gotowa wiele poświęcić i zapomnieć o sobie. Which is ready to sacrifice a lot and forget about yourself. Aktualne, prawda? That's very actual. <coughs> uh, for today. Do rodziców. Uh, for parents. Trzeba dziecku dać Boga od pierwszej chwili istnienia. You have to give a child of God from the first moment of its existence. Też aktualne, nie? That's actual also. No. Do kobiet. For women. Bądźcie święte. Mm -hmm. Be holy. Do no, <laughs> no. okay. księży i mężczyzn. Nie wszyscy, nie wszyscy zostaliście powołani do bohaterstwa męczeństwa. No, uh, not all are called to martyrdom, ale do bohaterstwa świętoszcz. But the heroism of holiness. Mm. Thank you. Father, you. <coughs> uh, you're welcome to pray for me in your name. Okay, so we can pray. <coughs> <coughs> Of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. We thank you, Almighty God, for the blessing of the day. We thank you for gathering us as a family. We thank you for the food that we are receiving and about to share in love, Yes, that may help us to grow in strength, spiritual and physical. Bless the hands that have prepared the meal. Bless us as we share. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Chcemy wyrazić naszą wdzięczność Thank you for this hospitality. Za to wspaniałe przyjęcie nas tutaj, gościnność. We enjoyed our stay Cały czas cieszyliśmy się z wami, byciem z wami na posiłkach the congregation. We bought a small token for the sisters, so that you Jako grupa księża, siostry i osoby świeckie bardzo dziękujemy za przyjęcie nas, za objęcie nas opieką i życzliwością. To jest nasz prezent, żebyście o nas zawsze pamiętali. we also are okay. inviting you sisters to come to zimbabwe. thank you so much. Thank you.